Mamo! Tak, o co ci chodzi, skarbie? Mogę iść do Kiry? Jasne, tylko wyprowadzę samochód, zaczekaj. Ej, mam, ale zaczekaj, mamuś. Tak, o co chodzi, skarbie? Ale po co wyprowadzić samochód? Mieszka przecież około 20 metrów stąd, może i mniej. O, jeszcze nikt ci nie powiedział? Ale o czym? Kira się stąd wyprowadziła. Zamieszkała podobno w Wrocławiu. Jak chcesz, mogę cię do niej zawieźć. Ale zaraz, zaraz, a kto tutaj zamieszkał? Jej kuzynka. Ech, jej rodzina jest bardzo miła, ale ona sama niezbyt. Jest bardzo podobna do Kiry. A jak ma na imię? Auć. Z tego wrażenia upadłam. Wiesz co, nie pamiętam. Chyba Iza? Jakoś tak. Chyba coś na I. Chyba Iza albo Wajana. Aha, Iza albo Wajana. Okej, to pójdę. A, no tak, jak do niej pójdziesz, ona chyba ma na imię Iza i ma chyba młodszą siostrę Wajanę. Nie pamiętam skarbie, ale możesz do niej iść, jak chcesz. Wii, jej, nowe przyjaźnie. Aj, te dzieci cały czas chcą mieć nowe przyjaźnie. To chyba tutaj. Okej, zapukam. Puk, puk. Zobaczę, czy ktoś otworzy w ogóle, bo to z nimi nigdy nie wiadomo, z tymi nowymi. Oni nigdy nie chcą mieć gości. Dzień dobry, o co chodzi? A, ja jestem, jak ja miałam na imię? Dobra, nieważne. Podobno wy jesteście tutaj nowi. Tak, jesteśmy tutaj nowi. Mamy przepiękną córkę, chciałabyś się z nią spotkać? Ma na imię Iza. Tak, właśnie moja mama mi mówiła. Bardzo chciałabym się z nią spotkać. Dobrze, na ciebie będzie mówić Natalka, może być? Okej, mogę się nazywać Natalka, mi nie przeszkadza. Dobrze, wejdź, kochanie. Zaraz cię zaprowadzę, zaczekaj. Tędy. Dobrze, proszę pani. Chyba jej pokój powinien być gdzieś tu. O, jest. Śpi. Spróbuję ją obudzić. Wstawaj, halo, wstajej. A, co ty tu robisz? Kim ty jesteś? Ała. Jestem Natalka, a ty pewnie Iza.
A jak tak, to co? W ogóle, co ty tu robisz? Kto cię tutaj wpuścił? No, twoja mama. Mamo! Chodź tutaj! Już idę, skarbie, zaczekaj! 5 minutek, przyniosę wam coś ciepłego do jedzenia. Po co tu przyszłaś? Nie widzisz, że ja tutaj spałam? No, przepraszam, ale jesteś nowa, a ja zawsze witam nowych i to bardzo miło. Chyba to nie przeszkadza, co nie? Właśnie przeszkadza. <coughs> Nie widzisz, że jestem chora? Masz jakiś problem z tym, że ciągle do kogoś przyłazisz. No, musisz ciągle do kogoś przyłazić. Moja siostra o tobie mówiła, jesteś taka głupia. Ej, to nie było miłe. No i co mnie to obchodzi, że to nie było miłe? To miało być niemiłe. A w ogóle po co ty tu jesteś? No mówiłam, chciałam się z nią zapytać. Jakie masz ładne błyskotki! Wow! Ale ładne! Zostaw to, to moje! O, przepraszam, już poprawiam. O, proszę. A może twoja mama zaraz przyniesie nam ciepłe ciasteczka. No i co z tego? Dziewczynki, przyniosłam wam ciepłe ciasteczka, proszę. Dobrze się bawicie? <clears throat> Mamo, po co ją tu wpuściłaś? No bo twoja mama mnie tu wpuściła, żebyś miała się z kim pobawić. Ja nie chcę takich przyjaciół, mam 16 lat, a ty ile? 8? Nie, 11. To zachowuj się jak 11-latka, a nie jak 6. Skarbie, musisz być milsza dla swojej przyjaciółki. Nie może być tak, że cały czas na wszystkich krzyczysz. To nie jest koleżeńskie. No właśnie, skarbie, to nie jest koleżeńskie. Nie mów do mnie skarbie, bo nie jesteś ani moim chłopakiem, ani mamą, ani tatą, ani nikim nie jesteś w mojej rodzinie. Jestem twoją przyjaciółką. Ała, zabolało mnie coś. Nic ci, skarbie, nie jest? Może wezmę twoją mamę? Nie, nic mi nie jest. No to dobrze. Ale po co ją tu mama wpuściłaś? Ja jej tak nienawidzę. Au, ja się położę nawet. Skarbie, musisz zapoznać się nowymi przyjaźniami. Siedzisz tu sama i czatujesz tylko ze swoim chłopakiem. Dobrze, dziewczynki, ja idę, a wy się macie fajnie bawić. I masz nie krzyczeć na swoją przyjaciółkę, rozumiesz? Nie, nie rozumiem, nie rozumiem w ogóle. W ogóle nie rozumiem! Aaaa! Ała, wpadłam głową w ciastka. Jeciu, nic ci nie jest? Tam może naprawdę zadzwonię po twoją mamę. Nie. No dobrze, dziewczynki, ja idę. Bawcie się zgodnie. Zgodnie!
Okej, mam pomysł na zabawę. Jaki, no mów. Słuchaj, ty stąd wyjdziesz, a ja poleżę. Wątpię, że to była zabawa. No, może pojedzmy ciastka. Niech ci będzie. Ała. Bolało. Nie pomożesz mi się podnieść? Nie, nie pomogę. Au. Nie pomogę ci w niczym. Smutno mi teraz. No i dobrze. I leż na tej podłodze. Dziewczynki, chciałam przyjść i zobaczyć, jak się... Czemu ty, skarbie, leżysz na podłodze? Kiara ona mi kazała. Iza mi kazała. Iza, czy masz coś na swoją obronę? Nie, nie mam i nie będę się z nią bawić. Bo ja wolę rzeczy w swoim wieku. Ale ona jest młodsza, nie rozumiesz? I powinna się zgodnie z nią bawić. Wiesz, że ośmiolatka bawi się z dwunastolatkami? No i co mnie to, ale ja się nie będę z nią bawić. Możesz już się podnieść, skarbie. No, au, moja łapka! Połóż się na łóżku. Mamo, nie, to moje łóżko! Iza! Miał. Au, moja łapka. Zadzwonię teraz po jej mamę, a ty masz jej podać ciastka i wszystko, co pragnie. No i co zrobiłaś, głupku? Nie powinnaś się tak do mnie odzywać. Boli mnie noga. Dobra, masz te ciastka, weź je sobie, ja i tak ich nie zjem. Weź je sobie, o proszę. A ja gdzieś pójdę. Ej, mówisz, że masz mi dawać wszystko, czego chcę, a chce mi się pić. Przynieś mi coś do picia. Dobra! Co za dziewczyna. Masz, Marudo, przyniosłam ci coś do picia. Masz tu jakąś wodę, ci wzięłam z lodówki czy coś. Zadowolona? Poleż mi to na łóżko, bo tak mnie łapka boli, ała. No dobra. Masz na swoje łóżko, proszę, wygodnij się. O, dziękuję ci, Iza. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Nie chcę być twoją najlepszą przyjaciółką! Nie rozumiesz tego! Nie.
Jak ona mnie denerwuje. Skarbie, kochanie, nic ci nie jest? Mamo, boli mnie łapka. A, moja łapka. Skarbie. <coughs> Jestem troszkę chora, ale nie wstaję. Zaraz przyjadę po ciebie limuzynką, dobrze? Mhm. Ała. A z tobą sobie pogadam. I coś ty znowu narobiła? Nic, to ty. Skarbie, limuzynę zabrał tata. Wsiadaj do samochodu. Dobrze, ała. Ała, ała, wszystko mnie boli. Dobrze, skarbie, już jedziemy do domu. Nareszcie sobie poszła. A żarcie moje. Niam, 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 jakie dobre.